Lag. Super. Witamy wszystkich na... No, w drugim odcinku Minecrafta Bordim i Matim. Przywitaj się, Bordi. Właśnie. I... O jest. Lag. I na powitanie lagi. Czyli to, czego być nie powinno, a jest. No w każdym razie... O, tu jesteś, poczekaj chwilę. Gdzieś tu już po las. Tu. Aha, dobra, chodź. O, ale fajnie. To moglibyśmy połączyć twoje marzenie z biomem zimowym i dżunglą, gdybyś chciał. Tam chyba jeszcze jest pustynia dalej. Tak, tam jest pustynia. No, kaktusy, super. To jest co? O, pieski! Masz kości? Bo ja niestety nie. Za to żarcie by się przydało. Wiem, wiem, ale masz kości? Kurczę. Mielibyśmy pieska obronnego. Wow! Kanion! Patrz! Patrz, no nie no. Drzewa dżunglowe, malutka dżungla, pieski, kanion i do tego biom zimowy. I lagi. O tym marzyłem. Hihi. Fajnie wyglądają te bloki tego śniegu z tym modem. Dobra, to co? Ej, gdzie ty? Gdzie ty? Już po las. Dobra, mniejsza. Wiesz, ja bym to rąbnął na drzewie schronienie, poza tym ja wolę ryć. To bez dwóch zdań. To po pierwsze, a po drugie, daj mi moment, muszę pozmieniać znowu ustawienia, bo coś w ogóle odmawia mi posłuszeństwa wszystko. Gdyby ktoś mógł mi polecić... Ech. Nie wiem, co właśnie zmieniłem. Nie, nie wyleję na tego pieska lawy. Całkiem fajnie się tu wbiły te drzewa. Spróbuję zrobić coś na drzewie. Gdzie ty? Co ty tu... Co ty tu robiłeś? Tak, Bordi będzie się dosyć często vlogował, bo taką ma potrzebę i już. O. Dobra, to ja ścinam to drzewo. Spadłeś. Ej, na samym szczycie drzewa, czy... Nie no, na samym szczycie.
Na samym szczycie. Hop. Hop. Potrzebne będzie drewno jakieś możliwe wejście. Bo niestety liany zabarykadowałem. Masz 8 drewna. No to poczekaj chwilę. Dobra. Zbuduję to jakieś lepsze... A, 28. Okej. To zbuduję jakieś lepsze wejście. O Jezu. Ale lagi. Ale ja mam lagi. Kurczę, nie jestem na lianie. Nie powinno tak zwalniać mnie. Okej. Dobra. Ja zacznę przygotowywać w miarę jakoś drzewo. Później będę musiał pościnać coś, bo brakuje nam trochę drewna. Piękny biom zimowy. Którego tak nie lubię. Nie, mówię to szczerze, nie lubię biomu zimowego. Nie podoba mi się śnieg. I robi się zachód słońca. Super. Ja ciągle nie sprawdziłem na jakiej trudności gramy. Leftek. Moment. Zaraz sprawdzę. Gramy na normalu. No tak, zapomniałem, że to są inne deski. A masz sadzonki? Super. Wiedziałem. Chodź na drzewo, ukryjemy się na nim na razie, bo się noc zbliża. A mi niestety... A mógłbyś czasami normalnie pisać? Nie żeby coś, ale wiesz. Fajnie. Muszę zniszczyć te liany, bo przeszkadzają. No i pięknie. O, workbench. Jezu, to twoja skrzynia, dobra, racja. Chciałbym jeszcze jakieś drzewo, tak... Jezu, się przestraszyłem ciebie.
Nie mam w ogóle jedzenia. A ty jesteś głodny? Aha. Ja mam maksimum głodu. A ile masz ten? Który masz poziom? Ja też drugi. Chodź na górę, chodź na górę. Tam już przygotowałem coś w miarę takiego do wytrzymania. Co za... No nie! Nie, znowu nie zaczął myśleć, bo... Czemu on tak myśli? Co to za jakiś chory komputer? Okej. W miarę powinno być dobrze, ale... Kurczę, dobrze. Wykrakałem. Okej. No, na razie nie ma tu szału. Jak zresztą... Nie niszcz liści, to jest podłoga! Dzięki, Eryk. Zalaga. Daj mi moment. A nie. Biuro obsługi do mnie dzwoni. Nie chcę z biurem obsługi gadać. O, już widzę zombiaka. Mhm. Ale nie przerabiaj tego drewna. Bo ty, jak rozumiem, nie chcesz na drzewie mieszkać, prawda? O, Enderman. Popatrzę się na niego. Mówiłeś, że nie chcesz. Hehe, patrzę na Endermana. No, popatrz się na mnie. Ej, ślepak ten Enderman. O ile na singlu są niebezpieczne, to tutaj u nas na multi są dla nas łagodne, nawet jak się na nie patrzymy. Patrzę się na ciebie. Dobra, żartuję. Starczy mi na to kobla. Nie kobla, tylko rany. Drewna. Chyba będę nagrywać też z Team Fortress. Tak lubię tę grę. Starczy. O.